Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Dzisiaj mamy do zaoferowania Państwu e, typowego crossovera z przedstawiciela Mazdy. Jest to Mazda C X trzy. Ten konkretny egzemplarz wyprodukowany został w dwa tysiące szesnastym roku. Samochód pochodzi z polskiego salonu, jest odkupiony przez nas, e, od pierwszego właściciela. Jego historia oraz przebieg są w pełni potwierdzone, e, oraz oczywiście nam znane i tą wiedzę też Państwu oczywiście chcemy jak najbardziej przekazać. E, najbogatsza wersja wyposażenia, dwulitrowa benzyna, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów i napęd na cztery koła. Wersja Sky Passion Plus, e, pakiet Safety. Tego wyposażenia naprawdę mamy tutaj sporo. E, myślę, że każdy dopasuje się do tego samochodu. Jak widzicie, przepiękny czerwony, e, metaliczny lakier Mazdy, e, znany już tak naprawdę od wielu lat, ale dalej zachwycający swoim, e, wyglądem. Auto wygląda naprawdę bardzo atrakcyjnie, e, a w tej prezentacji chciałbym pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, pokazać jego, e, pokazać jego mankamenty oraz oczywiście zalety. I tak też myślę, że możemy przechodzić już do sedna. Zobaczymy sobie każdy element, e, blacharski od A do Z. Zatrzymamy się w kilku miejscach, e, i lecimy. E, jak Państwo widzą, błotnik, drzwi bez jakiejkolwiek skazy. Wszystko wygląda, e, bardzo dobrze, brak jakichkolwiek zagnieceń, dołeczków, e, rys. Tutaj na drzwiach tylnych od strony kierowcy jedna ryska tutaj, druga ryska w tym miejscu. Zaprawiliśmy to lakierem. E, z tyłu przyciemnione szyby, co widać, mamy czujniki parkowania, kamerę cofania. Przepiękne, e, alufelgi. Tutaj też taka ciekawostka, do samochodu jest drugi komplet kół, e, czyli koła zimowe, również na alufeldze, e, więc, e, bardzo fajny zestaw do tego samochodu. Auto jest w stu procentach kompletne. Dwa kluczyki, pełna książka serwisowa, pełna dokumentacja, dwa komplety kół. Co najważniejsze, samochód jeszcze, e, miesiąc temu było, był na serwisie, e, na wymianie oleju oraz filtrów. Wtedy też, e, zostały zmienione w tym samochodzie tarcze oraz klocki hamulcowe na przedniej osi. Tak więc naprawdę auto bardzo mocno doinwestowane i to, co nas cieszy, e, bardzo mocno, e, samochód cały czas serwisowany na bieżąco. Tutaj przy lusterku od, na drzwiach od strony pasażera taka bardzo drobna rysa. Na wideo Państwo pewnie tego, e, nie są w stanie zobaczyć, aczkolwiek my takie rzeczy też Państwu przekazujemy. Z przodu mamy halogeny, e, mamy matrycowe LEDowe reflektory inteligentne, e, mamy oczywiście, to można poznać po znaczku, aktywny tempomat, oczywiście jest też wyświetlacz head-up display.
Wyposażenie naprawdę na bogato. Koła osiemnastocalowe alufelgi na oponie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W bieżniku naprawdę bardzo dobrym, spokojnie jeszcze trzy cztery sezony na tych oponach będziecie w stanie pojeździć. Koła, e, zimowe to również alufelgi w kolorze szarym, e, opony zimowe bardzo dobry stan, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. I tak jak ktoś nas zna, tak jak ktoś wie, jak sprzedajemy samochody i oczywiście przekazujemy, e, pełną historię tych samochodów, tak ten, tak ten egzemplarz, e, w swojej historii, w swoim życiu, że tak to powiem, miał dwie szkody. E, wypadki, szkody komunikacyjne, zwał jak zwał. E, ja bym to bardziej nazwał jakąś tam delikatną szkodą. Dwie szkody w tym samochodzie były, e, i my oczywiście jak zwykle dociekle, e, mamy pełną dokumentację również tych szkód. Mamy zdjęcia fotograficzne, e, mamy również kosztorys naprawy, wyceny. Wszystko od A do Z, tak by Państwu pełną historię tego samochodu przedstawić. Do czego dążę? Tutaj się niestety też zaczepimy o, e, te raporty, które, na które jest szał, na które jest dzisiaj moda. E, I ostatnio usłyszałem taki bardzo fajny tekst, e, tym raportom i tutaj powiem niestety strony, czy to jest Car Vertical, czy Autodena, nie jest to, broń Boże, jakakolwiek reklama tych, e, oto portali, ale, e, tym raportom nie chodzi o to, e, żeby Państwu sprzedać raport jeden. Proszę mnie teraz doskonale zrozumieć. Im chodzi o to, żebyście Państwo kupili trzy, cztery, pięć raportów, no wtedy oni na tym zarabiają. Ich nie obchodzi, co jest napisane w tych raporcie, w tym raporcie, drodzy Państwo. I oczywiście my taki raport również posiadamy. Nie będę drugi raz mówił nazwy, e, tej firmy, tych raportów, tylko po prostu Państwu to wszystko chyba przedstawię. Na początek jeszcze zajrzymy, zajrzymy tylko szybko do serwisu. Tak jak powiedziałem, dziesiąty e, wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, sto siedemnaście tysięcy kilometrów. E, na ten moment jest to niespełna sto osiemnaście tysięcy kilometrów przebiegu tego samochodu. Zobaczcie, rok w rok serwis prowadzony krok po kroku, w pełni udokumentowany przebieg. E, oczywiście zobaczcie pełne inspekcje Mazdy, wszystko od A do Z posiadamy. I tak jak powiedziałem, samochód miał dwie szkody. Ja sobie tylko je pozwolę teraz odnaleźć. Odnaleziemy może na początek ten raport z tej przepięknej firmy, której zależy tylko i wyłącznie na tym, by Państwu, Państwo po prostu naciągnąć, no bo nic innego w tym, e, żadne inne słowo tego ująć po prostu nie mogę. Mamy oczywiście pełną historię, polisa ważna, przegląd, badanie techniczne ważne, e, tak jak wszystko Państwo widzą. I mamy tak, jedną szkodę z tyłu, pięć i pół, sześć tysięcy złotych, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, rok temu, e, moi drodzy. Z tą wyceną może się zgodzę, pięć i pół, sześć tysięcy, ok. Ale zobaczcie, mamy drugą szkodę z przodu. Uszkodzenie nadwozia, le-, strefa uszkodzenia przód, prawy przód, lewy przód.
I tak dalej. Zobaczcie na kwotę. No weźmy sobie te największe widełki, trzydzieści tysięcy złotych. I zobaczcie, nie znacie samochodu, wykupujecie sobie taki raport. No i co? No generalnie auto zapewne byście skreślili ze swojej listy, nie wiem, oczekiwań, z listy samochodu, które chcecie mieć, że tak powiem. No to już szukamy Wam zdjęć. Oczywiście tą pełną historię macie Państwo do wglądu również u nas e, na miejscu, przy oględzinach samochodu. I jest oto ta Mazda ze szkodą na trzydzieści tysięcy złotych. E, maska, grill, koniec szkód. Zobaczcie, maska, grill, tak jak powiedziałem. To by było na tyle z uszkodzeń. Uwaga, trzydzieści tysięcy złotych uszkodzenie tego samochodu. Już pewnie nie jeden z Was pomyślał, że jest to całka. No nic bardziej mylnego. Zobaczcie, wszystko mamy od A do Z. E, uszkodzenie z tyłu, tam było sześć tysięcy, załóżmy, biorąc te największe widełki. E, to mocowanie tylnego zderzaka oraz belka pod nim e, z zewnątrz. Tylko i wyłącznie e, był to element. No jakby w sumie cały zderzak. Tutaj było delikatne pęknięcie, to też jest również na tych zdjęciach. Zobaczcie, o, tu jest ten plastikowy element i tutaj koło czujnika parkowania podrapane mamy. O, zobaczcie, uszkodzenie z tyłu na sześć tysięcy. I o ile, o, tu mamy nawet przebieg, samochód, wszystko od A do Z. I o ile, o ile z tym uszkodzeniem na pięć sześć tysięcy się zgodzę, no to e, sami ocencie, co możecie w stanie e, powiedzieć na tą szkodę o kwocie trzydziestu tysięcy złotych. No, horrendalne kwoty, prawda? Tak więc lecimy dalej z prezentacją tego samochodu. Bagażnik, zobaczcie, mamy pełną dokumentację, mamy matę gumową, dwuspadzisty bagażnik, pod spodem mamy zestaw naprawczy. Samochód, tak jak powiedziałem, w stu procentach kompletny, półka bagażnika, wszystko jest na swoim miejscu. Tutaj mamy kamerę cofania, a w zderzaku oczywiście czujniki parkowania. Każdy element wyposażenia tego samochodu, czy to kwestie elektryczne, czy mechaniczne, jest w stu procentach sprawny. Auto nie generuje jakichkolwiek błędów. Jeździliśmy tym samochodem, testowaliśmy, sprawdzaliśmy i wszystko spisuje się naprawdę świetnie. Tapicerki, doły drzwi, wszystko wygląda e, również bardzo dobrze. Świetne połączenie kolorystyczne, jak Państwo widzą, biała skóra, ciemna alkantara, plus jeszcze e, drugi kolor skóry na e, przykład na boczkach drzwi. Jest to ten taki bordowy również e, w skórze kolor, który widzicie na przykład na tapicerkach. Wnętrze prezentuje się świetnie. Dwa komplety dywaników, welurowe oraz gumowe pod spodem. Mamy tutaj bezkluczykowy dostęp, bezkluczykowe odpalanie, dwa kluczyki oczywiście, nagłośnienie Bose, świetnie grające zresztą, elementy szczotkowanego aluminium. Zobaczcie na fotele.
Deskę rozdzielczą. Oczywiście podgrzewane fotele, Apple CarPlay, Android Auto, Head-Up Display, tak jak powiedziałem, asystent zmiany pasa ruchu, czujnik martwego pola. To wszystko w tym samochodzie jest i jest oczywiście sprawne. Elektrycznie składane lusterka, cztery elektryczne szyby. To są takie kwestie chyba, o których mówić nie muszę. Zobaczcie na tapicerki. Wszystko wygląda doskonale. Tutaj również miejsce przeznaczone dla kierowcy, nigdzie nie zużyte. Fotele wyglądają doskonale. Przepiękne zestawienie kolorystyczne moim zdaniem. Zobaczcie, jak to się pięknie zlewa z tym właśnie czerwonym kolorem nadwozia. Ja sobie pozwolę usiąść na miejscu kierowcy. Odpalimy samochód, tak jak powiedziałem, mamy dwa kluczyki, bezkluczykowy dostęp. Klikamy hamulec, klikamy przycisk. Samochód mamy odpalony, od razu otwiera nam się wyświetlacz Head-Up Display. Radio sobie ściszymy oczywiście, żeby nam tu YouTube nie zastrzegł żadnych praw. Ok. I zobaczcie, czytelne zegary, prędkościomierz cyfrowy, obrotomierz, jak Państwo widzą, analogowy, sto siedemnaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem kilometrów. To jest przebieg tego oto egzemplarza. Skórzana kierownica, manetki zmiany biegów w kierownicy. Z lewej strony sterowanie multimediami, odbieranie, odrzucanie połączeń. Z prawej strony tempomat oraz limiter. Tempomat jest aktywny, co Państwo widzą. Zobaczcie, od razu na head-upie wyświetlają Wam się rzeczy związane właśnie z tym. Mamy asystenta zmiany pasa ruchu, mamy, zobaczcie tutaj, mamy i-stop, czyli popularny start-stop, czujnik ciśnienia w kołach oraz martwe pole. Lusterka są elektrycznie składane. Zobaczcie, jedno jak i drugie, wszystko działa w porządku, cztery elektryczne szyby, możliwość zablokowania tylnych szyb jest tutaj. Na środku wyświetlacz, tutaj obsługu-, obsługiwany tymi przyciskami oraz joystickiem. Mamy nawigację, mamy CarPlaya, mamy kamerę cofania. E, wszystko, o, widzicie, Android Auto, Apple CarPlay. E, po kablu oczywiście, nie jest to przew-, e, bezprzewodowe, jest to przewodowe. Po kablu mamy CarPlaya oraz Android Auto. Ustawienia, mamy tutaj ustawienia, możemy sobie pod siebie wyregulować head-upa. E, mówimy tutaj o wysokości oraz regulacji. E, zobaczcie, wszystko oczywiście w języku polskim jest to jak najbardziej normalne. Asystent zmiany pasa ruchu, mm, wykrywanie martwego pola, wszystko w tym samochodzie jest oczywiście sprawne. Przepiękna, e, wstawka. Poniżej przyciski od podgrzewanych foteli regulowane w trzech płaszczyznach mocy.
Panel klimatyzacji. Klimatyzacja jest oczywiście sprawna, jak i cały samochód, jak i każdy jego, e, podzespół. Mamy wejście C D, e, do multimediów, mamy również wejście U S B oraz A U X. Tutaj dwunastowoltowe wejście zapalniczki, automatyczna skrzynia biegów sześciobiegowa, e, ze zmianą, że tak powiem, specyfikacji. Mamy tryb sport oraz, e, normalny tej skrzyni biegów. Tutaj te joysticki właśnie od multimediów. Podłokietnik skórzany, otwierany, wygodny. Dwa miejsca na napoje w tym miejscu. Może taki minus, że gdy macie podłokietnik rozwinięty, to niestety do tych miejsc się nie dostaniecie. To, e, takie spostrzeżenie ode mnie. Podświetlenie wnętrza, e, w technologii L E D. Mamy nawet jakieś okulary tutaj w miejscu przeznaczonym dla nich. Oczywiście tutaj lusterka. Cała tapicerka, cały samochód prezentuje się świetnie. Tak więc zobaczcie, taki egzemplarz jest na sprzedaż. Pokażemy jeszcze kamerkę cofania, naprawdę w fajnej jakości, zobaczcie. I oczywiście czujniki parkowania. To wszystko w tym samochodzie jest sprawne. Tak więc autko mamy teraz odpalone. Mazda C X trzy, dwa tysiące szesnasty rok, dwulitrowa benzyna, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, z przebiegiem niespełna sto osiemnaście tysięcy kilometrów. Auto z polskiego salonu z pewną potwierdzoną historią oraz przebiegiem. Samochód w stu procentach kompletny, nie wymagający żadnego wkładu finansowego. Auto na bieżąco serwisowane w autoryzowanym serwisie Mazdy w Szczecinie. Samochód dostępny u nas od ręki. Ten konkretny egzemplarz sprzedawany z pełną fakturą V A T dwadzieścia trzy procent. Tak więc jeśli jesteście zainteresowani, jeśli potrzebujecie większej ilości informacji czy zdjęć poszczególnych wybranych przez siebie elementów, to serdecznie zapraszamy Was do kontaktu. E, podwozie tej Mazdy, jakby ktoś pytał, jakby ktoś się czepiał, jak to w Mazdzie bywa, wygląda naprawdę świetnie. Tak więc jeśli chcecie, jeśli jesteście zainteresowani, to jesteśmy w stanie Wam dosłać zdjęcia czy wideo, e, właśnie oto podwozia. Tak więc, e, szybkie przypomnienie, bardzo dobrze wyposażona Mazda C X trzy z head-upem, z matrycowymi LEDowymi intelige-, inteligentnymi reflektorami, z aktywnym tempomatem, podgrzewanymi fotelami, CarPlayem, nawigacją, Android Auto, kamerą cofania, dwoma kompletami kół jest w naszej ofercie. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!